Zakupy w dzisiejszych czasach to prawdziwa bitwa o przetrwanie, gdyż wielu producentów stosuje chwyty marketingowe, a nasza niewiedza powoduje, że dajemy się na nie złapać. Czytanie składów produktów nie jest łatwym zadaniem, a tajemnicze nazwy niektórych składników napawają nas przerażeniem. Do świadomości konsumenta jakiś czas temu trafił fakt, iż glutaminian sodu jest dla nas szkodliwy. Dziennikarka postanowiła przyjrzeć się popularnej przyprawie. Zakupy mogą trwać godzinami, jeśli zdecydujemy się na konfrontowanie składów produktów z tym, co obiecuje nam producent. Dziennikarka Wirtualnej Polski przyjrzała się popularnemu dodatkowi stosowanemu w polskich domach, jej ustalenia są niepokojące. Uważaj, co wkładasz do koszyka w trakcie zakupów. Zakupy wydają się obecnie wymarzoną formą spędzania wolnego czasu poza domem. Pomimo, iż ciągle pojawiają się w związku z panującą epidemią koronawirusa, skupienie się na tym, co wkładamy do koszyka w trakcie zakupów, może być postrzegane jako tracenie czasu. Nic bardziej mylnego, wybory, których dokonujemy, realnie odbijają się na naszym zdrowiu. Świetnym przykładem jest przeprowadzony przez Agatę Wołoszyn z WP porównania składów dwóch przypraw tego samego producenta. Firma Podravka zdecydowała się wypuścić na rynek wersję Vegety bez glutaminianu sodu, ale po przyjrzeniu się składom, ręce po prostu opadają. Popularny trend, na który dajemy się złapać, okazuje się, że mało kto weryfikuje w trakcie zakupów chwytliwe slogany na kolorowych opakowaniach. Nie wszystko, co jest ekologiczne, jest naprawdę korzystne, a przykład tej popularnej przyprawy to najlepsze potwierdzenie tych słów. Wprowadzenie nowego wariantu Vegety to odpowiedź na potrzeby konsumentów. Część z nich, jest to ok. 20%, stara się ograniczać użycie glutaminianu sodu, poinformowało biuro prasowe firmy.
Dziennikarka zwróciła uwagę, iż w wersji teoretycznie zdrowszej jest minimalnie więcej suszonych warzyw, 17,4% w stosunku do normalnych 15,5%, jednak zamiast glutaminianu sodu zastosowano ekstrakt drożdżowy. Pomimo, że nie brzmi to tak groźnie, również nie jest najlepszym wyborem. 2. Nie wiemy, co oznaczają skomplikowane nazwy. Ekstrakt drożdżowy brzmi bezpieczniej, kiedy spojrzymy na skład, lecz to właśnie on jest źródłem glutaminianu sodu i chociaż w przeciwieństwie do niego nie jest tak głośno krytykowany, nadal u wielu wywołuje niepożądane skutki. Dodatkowo mocno dziwi fakt ilości soli, gdyż w teoretycznie zdrowszym produkcie jest jej więcej. W 100 g produktu znaleźć można prawie 12,5 łyżeczek soli, a w wersji tradycyjnej tylko 11. Sytuacja ta idealnie obrazuje, iż nie należy ufać w każdy napis, który przeczytać możemy na opakowaniu, a zdrowe zakupy to nadal trudna sztuka. Źródło: WP Finanse.